Widzowie, powitam was Metallicą. Ze względu na to... Ej, dlaczego ja to zrobię? Nieważne, przejdźmy do tego tam. Nieważne. Cześć, cześć, witajcie. Powiedzcie mi, czy chcielibyście mieć live'a w sobotę na przykład? Bo ja mogę mieć live'a. Tak przy okazji to w sobotę mogę mieć. Aha. Tutaj w Top Secrecie znajdę to. Ale dzisiaj pojawi się też drugi filmik. Dzisiaj pojawi się taki mem <laughs> na moim kanale. No i muszę coś... Ej, no słychać mnie w ogóle? Będę musiał krzyczeć chyba, jak będzie ten głośniejszy moment. Zaraz, chwila. Dobra, ściszyłem trochę. Zaraz pewnie będę musiał znowu tam iść. Wczoraj popełniłem błąd. Ale jaki to był... Jaki to był błąd? Jaki błąd? Jaki był ten błąd, no? Myślę, myślę. Nie wiem, przedstawię wam kogoś. Mianowicie Bombę z Angry Birds. Pewnie większość zna. Powiedz coś, Bomba. Mianowicie to, że jak kręcisz ten filmik, to jeszcze nie odrobiłeś jednego zadania? O. Aha, okej. Odrobię. Dobra, chwilę. Coś magnetofon się zaciął, chociaż się nie dziwię, jak jest starszy trochę. Ups. Dobra, a w jutrzejszym odcinku zobaczycie coś innego. Pamiętasz, jak mówiliśmy, że niedługo będzie nas więcej? A chwila, chwila, zanim przejdziemy, to już pamiętam, jaki błąd popełniłem. Wczoraj powiedziałem, że będzie krótszy odcinek, ale okazał się dłuższy o parę sekund. Ale nieważne. To pamiętasz, jak mówiliśmy, że niedługo będzie nas więcej? Tak, a co?
To tak się składa, że to już będzie jutro. No to tak się składa, że też nas będzie więcej. A skąd ty możesz to wiedzieć? No bo się właśnie przed chwilą umówiłem przed odcinkiem. Dobrze to mówię? No wiecie, no nie mam scenariusza, więc nie wiem trochę jak to nie. Dobra. Nakręcimy jeszcze coś poza Zinksami? Nie wiem. Dobra. To był kaktus jak coś. Ej no, co ja mogę porobić? Pokażę coś. W tym eksperymencie, jak go robiłem, to tam było się powiększały te kulki, bo widzicie, tutaj były malutkie pompony, są wielkie. Lampa XD, znaczy lampa 3D. No, ja to musiałbym nakręcić krótki odcinek wieczorem, bo wtedy to ładnie widać. No i ten odcinek już krótki wieczorem nakręcę może jutro. Dobre jutro. Żart. Dobra. <laughs> No, muszę coś szybko wymyślić na tym odcinku. Jak coś, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, o ile się da. Napiszcie komentarz, ale ja oczywiście nie zmuszam. Dobra, dzisiaj może się uda krótszy odcinek. Chociaż nie wiem. 1, 2, 3. Piu. Mogłem powiedzieć Shih albo Chapunks. Znaczy, nieważne, to było w Kung Fu Panda. No. Co, nie mam nic w głowie. Na odcinek. Na odcinek. Nie mam nic w głowie. Śpiewam piosenkę. To jest przeróbka Metalliki. Mi to nawet one. Dobra, co ja mówię? Dobra. Zrobimy to inaczej. Nie wiem, albo nie wiem, sam nie wiem, jak to zrobić. Jakby to zrobić? Dobra, papa.